Cześć, witajcie w nowym odcinku z gry Spyro Reignited Trilogy z tej pierwszej The Dragon na moim kanale. Górskie Pieczary. Zrobiliśmy to na poprzednim odcinku, jeśli nie widzieliście, to mega was zapraszam. Najtrudniejszy poziom chyba to był, najtrudniejszy, jaki do tej pory graliśmy, ale na 100% zrobiony. Także mega polecam, obejrzyjcie sobie. Możecie oczywiście już teraz tu zostawić łapę, zasubskrybować kanał. Ja wiem, że truję o tym zawsze, ale to jest jakby, wiecie, więcej widzów, więcej łapek, to wszystko jakby nakręca do następnego nagrywania, do zabawy, także spoko. I teraz ja bym chciał tutaj ogarnąć jeszcze jedną rzecz. Przewodnik władający magią 82 to jest chyba ten tutaj na... A o co chodzi? Aha, to jest ten cały świat. Ale to świat potem, świat na koniec sobie wyekspimy. Ja bym tylko chciał tutaj z tymi brodaczami, proszę bardzo, żyć w pełnej zgodzie. Jak już tu jestem, to możemy to też pozbierać. Boom! Ty, ale dlaczego to się stało tak? O właśnie, zrobiłem to po prostu ciut za wolno i w tym momencie, który to jest? 3 na 3. Proszę bardzo, Boldar uratowany. Zostawcie, już mówiłem, zasubskrybujcie kanał.
Ten specjalny portal zaprowadzi cię do miejsca, gdzie nauczysz się latać. Pamiętam, gdy sam byłem smoczkiem i uczyłem się latać.
Nauczyć się latać, kumam?
Nie, ja już się boję. Nie chcę tego. Ja już z waszym turbo doładowaniem to już był hit, to już było wyzwanie. A wy jeszcze chcecie ode mnie, żebym latał? Kryształowy szlak. Będę coś pewnie klikał jak głupi 3 razy, 5 razy do kombinacji, ale nie no, wystarczyłoby A trzymać, żeby tymi skrzydełkami machał, byłoby ok. Nawrót. Oh no! To jest to. Ok. Pominąłem. Już zepsułem. Już jest po mnie. Czekajcie, tu się robią. Strzałka w prawo. Stop. Zapraszam. Przedyskutujemy. Nie, nie, nie. Jeziu, Spyro, ja kliknąłem, spróbuj ponownie. Ja kliknąłem coś w stylu, wiecie, żeby on przyspieszył, a to nie był ten przycisk. Dobra, możemy jeszcze raz. Ja nie wiem, czy tu jest jakby opcja, że można przyspieszyć. Nie wiem, jakoś szybszy lot, czy coś? Dobra, kółeczka mam wszystkie. Strzałka w prawo. I do góry, czyli inaczej do wierchu. Jeziu, to jest trudne i stresujące. For sure. Gdzie mam lecieć? Ej, on czasem sam skręca, także jest dobrze.
Tylko że i tak mi się czas kończy. O ty dim! No i znowu się utopił. Nie, ja się nie bawię w takie rzeczy. Łuki zrobiliśmy, pierścienie zrobiliśmy, skrzynię, samoloty spróbuj ponownie. 120. Tego poziomu na 100% nigdy nie zrobię. To jest dla mnie. Jeszcze jedno podejście i to w miarę szybkie, w sensie takim, że to się może udać. Jest to nawet proste. Za samoloty się dostaje 3 punkty. Jakbyśmy na nie trafili gdzieś na trasie, było naprawdę ok. Te kółeczka i te łuki triumfalne całe, to jest największe zło, bo to jest oddalone od siebie i daje mało punktów. Te łuki powinny dawać troszkę więcej, ale całkiem możliwe, że to się uda. Jest to stresujące, ale jeszcze mamy 3, 15, proszę. Zrobi to Mateo. W lewo. Gdzie w lewo? Tu jest jeszcze jeden łuk. Tylko nie przygrzej w wodę. Dobra. Leć. Dobra. Gdzie są skrzynki? Ej, jeśli teraz nie zepsuję, to się uda. Mateo, skup się raz w życiu. Leć. Zepsułem. Jeszcze jest jedna skrzynka. Grzej do niej, grzej, grzej, grzej. 8, to się uda. 6, 5, 4, 3, 2. Boom! Uhuhu! Ja nie mogę. Nowy rekord mój, ale to wiadomo, wszyscy zrobili to szybciej. Nie, nie chcę próbować ponownie, chcę wyjść. Zaliczyłem, zrobiłem, nie wiem, czy jeszcze góry lodowe można było przy okazji roztopić. Zestresowałem się. Udało się, jedną skrzynię pominąłem, jakby po prostu przegrał przez tą skrzynię, to mi się wkurzył. I to tak totalnie. Jestem złoty człowiek, ale czasem mnie różne rzeczy lubią wkurzyć. I teraz ja bym chciał wiedzieć jeszcze jedną rzecz. Czy tu czasem w tym... Cześć. Zapomniałem, że jego się tak rozwala. A to co to jest? Okej. Tu trzeba mieć jakiś coś, jakiś klucz. Dobra. Cześć.
A i to po prostu była burza i tyle. Po temacie. Tak? Okidoki. Ja bym chciał jeszcze jedną rzecz. Wzgórze Czarnoksiężnika. Tego tutaj nie robiliśmy, tu nie byliśmy. To jest do zrobienia. Tylko że wiecie co? Może do zrobienia w kolejnym odcinku. Tak to zróbmy, że ten odcinek, w sensie teraz, to będzie tamten poziom, który przeszliśmy z tymi latadłami i tutaj ta kraina, tutaj, żeby wszystko pozbierać na 100%. A kolejny poziom to wzgórze całego Czarnoksiężnika, czy co, o czym oni to mówią, to zrobimy w kolejnym odcinku po prostu. A teraz jeszcze, no możecie jakby, jak was tu nie interesuje poziom dalej, ten teraz co jest tu. Ta skrzynia, ja nie wiem, jak te skrzynie się otwiera, kurczę. Czy jakąś szarżą można w nie lecieć? Poczekajcie. Nie. Do nich trzeba chyba z klucz. Tak myślę. To nic nie da. Nic nie da otwieranie tych skrzyń. No nie wiem, może się nam wyjaśni w międzyczasie za chwilę. Chodź tu. Dobra, cyk. I co to jest? Skała silnodmucha. Super. Au! Jeju, załatwił mnie przegostek! Odejdź! Wredny kurce. Tylko żeby tu nie było koniec gry. Wczytywanie mi proszę pokazać. Tu zakończyliśmy, ale to wszystko się powinno czysto teoretycznie... Jeju, znowu pomyliłem przyciski, naprawdę. Oni się wszyscy... O ty, panie! Okej, oni się wszyscy wtedy odradzają. Masz, masz. Ej, ale dlaczego z niego diamenty znowu wypadły? To jest pytanie rzeka. No właśnie, z tego już nie wypadają. Dobra, to teraz to by było tyle. Tu jest gościu, który nas zabierze balonem. To mnie nie interesuje w tym momencie. Ja bym chciał jeszcze dodatkowo wszystkie punkciki pozbierać. I zaraz sobie tu wrócimy do kolejnego poziomu. Tam byliśmy, tam wszystko zebrałem. Ja w sumie mogłem od samego początku już wszystko zbierać, byłoby całkiem spoko. Słuchajcie, całkowicie szczerze, naprawdę, z ręką na sercu, wszerz w każdą stronę po prostu przeleciałem tą mapę tutaj i naprawdę nie ma, chyba że jest jakiś sposób, jakieś gdzieś dojście, gdzieś coś, Nie mogę nigdzie dorwać klucza, w sensie nigdzie go nie widzę. Kompletnie nie wiedziałem, gdzie można by było się dostać po klucz. No i tutaj jest właśnie ten problem, że nie mogę dorwać w takim razie tych wszystkich diamentów tu na tej mapie. Brakuje mi 35 sztuk. Ja nie wiem, czy to się coś... Może się coś odblokuje, jak przejdę jeszcze dwa poziomy, które zostały, ale troszeczkę w to też wątpię. Także w tym momencie to by było na tyle w tym odcinku. Ja wiem, że krótszy, ale będzie następny, także mega was zapraszam. Wiem, że tutaj jest ta jaskinia, ale gdzie jest klucz? Nie wiem. Może się dowiem, może znajdę coś poza odcinkami i coś tu wykombinujemy. Teraz to tyle. Trzymajcie się, zostawcie łapę. Cześć!